Brand new street and brand new me. Side by side by friends I need. Don't you tell me they are in town, I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish, I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. I would die if I saw you now. Dreams might turn into something real. Don't you give me that look, take a bow, I already know. Now you gotta go.
Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale.
Poczekaj, dziadek teraz sobie przygotuje karteczkę.
Tego vloga zaczynam trochę od takiego tematu, który mnie w połowie smuci, w połowie cieszy. Chodzi o odstawienie od piersi. Młoda ma teraz 3 tygodnie, a ja postanowiłam ją odstawić od piersi. I dlaczego się cieszę? Ponieważ bardzo mnie to męczyło, takie karmienie po prostu piersią, że ona wisiała na tej piersi. Cały czas ją karmiłam, cały czas ulewała, po prostu błędne koło i nawet jak ją odbiłam, to ulewała tyle, że się zastanawiałam, czy ona w ogóle je. Była sytuacja, że była u nas położna i ją ważyła, miała 3420, a 5 dni później sprawdzaliśmy i miała 3475. I w zasadzie to trochę mało jak na 5 dni, 55 gram, więc postanowiliśmy ją na początku dokarmiać, ale w trakcie dokarmiania zrobiło mi się zapalenie piersi, bardzo bolało, miałam po prostu zastój.
Nie, te odłożymy na razie, tych nie potrzebujemy. Te odłożymy. Te nie, te na razie nie są nam potrzebne, ta będzie nam potrzebna karteczka. Okay. Przynieś sobie fotelik.
Czułam się fatalnie, miałam gorączkę, byłam naprawdę osłabiona. I to jest taki główny powód, dlaczego postanowiłam ją odstawić od piersi, bo po prostu było to dla mnie ciężkie psychicznie.
Tak, usiądź sobie tu. O, tu będzie twoje miejsce do pracy.
Też w momencie, kiedy ja byłam sama z nimi w domu, wieczorem po żłobku Enzo potrzebował mojej uwagi, a Zoe też potrzebowała całkowitej mojej uwagi, bo po prostu cały czas musiałam ją karmić piersią, cały czas ulewała i po prostu nie byłam w stanie poświęcić No praktycznie w ogóle czasu Enzo.
Tu sobie postawimy książeczkę. O, będziemy ją potrzebować tutaj.
I jednak po butelce to ten pokarm tak bardziej się klei w żołądku, że nie ulewa tak i lepiej śpi.
No, dziadek sobie przygotuje karteczkę i zaraz zaczniemy, tak?
Dłuższy okres po prostu śpi naraz. Jest bardziej wypoczęta też mam wrażenie. I jakoś tak jak zaczęliśmy ją dokarmiać, to naprawdę dużo przybrała na wadze. Nie wiem, może to być kwestia tego, że nasza waga nie jest jakaś dobra czy coś.
Możemy zaczynać. Usiądź na fotelu.
Mamy taką dla małych dzieci, dla niemowlaków, ale nie wiem, może coś jest z nią nie tak. I później poszłam do takiego, nie wiem, domu dziecka i rodziny, to się tutaj tak nazywa, tam gdzie robią szczepionki i są takie bilansy niemowlaków.
Bierzemy karteczkę, tak? Składamy ją tutaj ładnie.
I właśnie tam pani ją zważyła i nagle miała 3640 po 8 dniach od tego 3420, czyli 3 dni po tym, jak my ją zważyliśmy i miała 3475.
No, odsuń sobie tą książkę. A robisz to czy nie?
I nie wiem, z czego to wynika.
Składasz karteczkę? No, to rób tak jak dziadek.
Nie wiem, czy to przez to dokarmianie, czy przez to, że waga miała coś nie tak, że taka różnica duża jest, ale zdecydowanie lepiej się czuję karmiąc butelką.
Już mam tak złożoną. To teraz otwieramy karteczkę. No patrz, tak? Otwórz tą karteczkę, tak? Ale odłóż tą książkę.
Wiem, że wtedy też Gigi jest to w stanie zrobić, nawet mój tata.
Nie rób dwóch rzeczy naraz. Rób tylko to na przykład, tak?
Nie jestem taka zależna, a przy drugim dziecku dla mnie to jest ważne, żeby jednak móc poświęcać ten czas Enzo, żeby on się nie czuł odrzucony, bo widzę po prostu po nim czasami frustrację, że ja spędzam czas z Zoe, a on jest tak, wiecie, na uboczu, no bo no co ja mogę zrobić, kiedy muszę ją nakarmić?
To sobie odłóż. Zamknij książeczkę tam. I będziemy robili to. Teraz zobacz, składamy tu. Tutaj również to.
No ona krzyczy, płacze, a no Enzo chce się bawić, więc tutaj, wiecie, priorytet jest nakarmić noworodka, a nie zabawa z dwulatkiem.
O, tak, widzisz? Tak składamy. Aha, dobrze, nie interesuje cię to na razie, dobrze.
Dlatego właśnie zdecydowałam się na butelkę i też cieszy mnie to, bo mam większą wolność jakby z tym, nawet żeby napić się lampki wina, której nie piłam od roku.
Samolot. Samolot. I koto. Mhm.
Jednak jestem nadal młoda i nie wiem, takie ograniczenia trochę mi też siadają na głowę.
Koto.
Nie będę ukrywać, nie to, że będę pić nie wiadomo ile, ale czasami fajnie się jednak się napić bez wyrzutów sumienia takiej lampki wina.
Traktor. Traktor.
A przy karmieniu piersią i w ciąży ja totalnie powiedziałam zero. Wiem, że są osoby, które tam czasami sobie popiją, ale ja totalnie nie czułabym się z tym za bardzo winna, że przekazuję alkohol dziecku. Także to u mnie w ogóle nie wchodzi w rachubę. I cieszy mnie to właśnie ze względu na to, że po prostu czuję taką ogromną ulgę, kamień z serca naprawdę.
No czekaj, no zaraz robimy tutaj teraz.
Dla mnie jest najważniejsze, żeby Zoe była nakarmiona.
Tak to trzymamy, to mamy tak.
A miałam wrażenie, że po moim mleku po prostu wszystko zwracała, po prostu wszystko.
Teraz trzeba złożyć tutaj.
Nie wiem, czy coś tam u niej zostawało, ale naprawdę bardzo dużo ulewała. W sensie, no, co chwilę ją przebierałam, co chwilę wszystkie pieluchy tetrowe były mokre od odbijania, także Jeśli mówię, że naprawdę było wszystko mokre i dużo ulewa, to tak naprawdę było. A czemu mnie to smuci? No bo jednak to jest, wiecie, jest coś specjalnego to karmienie piersią. Tylko mama jest w stanie to robić z drugiej strony. I no jeśli już wiecie, mówię, że nie będę tego robić, to prawdopodobnie już nigdy tego nie zrobię, bo więcej dzieci nie planujemy. Tak więc jest to jakby, no, już koniec. <laughs> Ale powiem Wam, że dla mnie strasznie męczące było też to, że ja za każdym razem jak jadłam, to czułam, jak ten pokarm napływa do piersi. Że za każdym razem jak ona płakała, to znowu takie drętwienie piersi i takie bolesne wręcz drętwienie piersi i to jak jakieś były przepełnione czy coś. I ja też mam taki problem, ponieważ kiedyś miałam zmianę hormonalną, którą miałam wycinaną. To był po prostu jakby guzek taki niegroźny.
No.
I w tej jednej piersi po prostu wytwarzam mniej mleka. Na początku nie widać tego, tak było też z Enzo,
Tak, proszę.
<laughs> ale z czasem naprawdę jest różnica i jedna pierś jest po prostu ogromna, a druga praktycznie nie ma mleka. Tak więc jest to dla mnie też no niefajne, bo to jest nawet widoczne, jak jestem ubrana dość grubo. Także no niefajnie tak wyjść do ludzi. Dlatego postanowiłam po prostu odstawić pierś.
No.
Z Enzo byłam naprawdę zawzięta z tym karmieniem piersią, ale jednak z Zoe do tego podchodzę z większym dystansem, ze względu na to, że wiem, że ja też się muszę czuć dobrze.
To teraz potrzeba widać. Tu składamy karteczkę, tutaj równo o tu, poczekaj. Teraz tu musisz, nie, nie tak.
Jeśli ja się nie będę czuć dobrze, to będę sfrustrowana, będę się wyżywać na Gigim, będę no, nieszczęśliwa po prostu i będę, nie wiem, jakoś niemiło odpowiadać Enzo, będzie mnie po prostu męczyło to karmienie piersią i będę czuła, jakbym to robiła za karę za każdym razem.
Tu musisz zagnieść to. Tu, tak dawaj paluszkiem. No. Teraz to samo z tej strony.
Dlatego myślę, że tutaj komfort psychiczny jest bardzo ważny, a że teraz po prostu mamy dużo mlek modyfikowanych i <laughs> te mleka modyfikowane uratowały życie pewnie niejednemu niemowlakowi, którego mama po prostu nie mogła, po prostu nie miała mleka.
No, Enzo, Enzo, teraz ty, tu, do końca paluszkiem tak przejedź, tu, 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 do końca. Tu paluszek, daj rączkę, tu. Widzisz, tak ładnie. Teraz składamy tu.
Nie mogła go karmić piersią.
Tu.
Więc uważam, że w ogóle mleko modyfikowane to jest coś, no to jest super sprawa.
I teraz składamy, poczekaj, Tadek pomoże.
I cieszę się, że teraz mamy takie możliwości, a nie tak jak kiedyś, że kobiety musiały karmić piersią, bo co jeśli nie miały tego pokarmu?
Składamy tutaj. O. O, i Enzo to przejedzie paluszkiem teraz. Tu, tu, tu.
Niestety. Ale ja się cieszę, że żyjemy jednak w tych czasach i że mamy taką opcję.
Tu, daj paluszek, o tu. Tu jedziemy, tu, tu. Tu zdjęcie było, o tu, po palu, o tu, tu.
No, także teraz jest tak trochę,
I widzisz, tu.
nie wiem, jest mi trochę przykro, bo wiem, że to już nie wróci, ale z drugiej strony dla mnie jest ważny ten komfort psychiczny i żeby też Zoe była najedzona, bo też piersi nie potrafiła dobrze złapać i za każdym razem jak piła, to dosłownie było słychać, jak ona się dusi powietrzem, które łyka.
O tu, o tu. Tak, teraz w drugą stronę. Bum robisz. No, trudno.
To były takie dźwięki, że aż to przerażało, jak ona zachłannie pije.
No to mamy teraz tak.
No. Ale cieszę się. Generalnie jeśli chodzi o odstawienie, to nie jest tak, że po prostu zaczęłam mniej karmić. Chciałam tak na początku zrobić, ale pominęłam 2 karmienia i po prostu wtedy mi się zrobiło zapalenie piersi, więc Od zastoju. Więc po prostu uznałam, że to nie jest dobry sposób. Musiałam się najpierw pozbyć zapalenia piersi. Więc paracetamol, wiadomo, i częstsze przystawianie do piersi, co skutkowało tym, że bolało mnie to, bo generalnie za każdym razem też jak karmiłam, to mnie to strasznie bolało. Tak czasami mnie bolało, że aż miałam łzy w oczach.
No tak mamy i co dalej?
I wtedy poszłam właśnie z nią na bilans i powiedziałam, nie wiem, czy to jest położna, czy pielęgniarka, ale powiedziałam jej o tym i ona mi zaleciła, żebym robiła zimne okłady.
Jak to będzie
Tego nie robiłam, ale też zaleciła mi, żebym piła herbatkę z szałwi i z mięty. I właśnie tymi herbatkami powiem Wam, że mega wyciszyłam tą laktację, bo napiłam się dosłownie kilka razy i już było dużo lepiej, zastój w ogóle zniknął.
Telefon, Enzo. Enzo. Enzo.
I no powiem Wam, że byłam w szoku, że to tak szybko się stało, bo oczekiwałam, że skoro to jest taki naturalny sposób, to naprawdę będzie to trwało długo.
Telefon. Ok, merci. Pa. Nu te la nu te la.
A dosłownie po 3 dniach już praktycznie nie mam mleka. I z jednej strony tak jeszcze bym chciała ją trochę pokarmić, ale z drugiej już się cieszę, że to tak po prostu przestaje. I co jeszcze? Nic więcej tak naprawdę nie robiłam, tylko piłam tam herbatę i co kilka karmień już jej dawałam pierś, bo już nie miałam tyle mleka.
Niemożliwe. Pokaż. Nie, to Enzo był.
Nawet nie wiem co ile, szczerze mówiąc.
Jada jedno.
Po prostu jak czułam, że już się robi taka pełna, to wtedy jej dawałam. Jeszcze bym chciała jej zrobić taką jedną kąpiel w moim mleku, bo z Enzo tego nie robiłam, a jak z nim tego nie zrobię, to nigdy tego nie zrobię. Tak więc to bym chciała zrobić. Zobaczymy, czy uda mi się odciągnąć coś. I będę kończyć z tym. Raz na zawsze. <laughs> Wczoraj byłam z Gigi w rumuńskim sklepie, także Gigi wybrał kilka rzeczy. Oczywiście nasz kozonak, który możecie już znać z naszych poprzednich filmików, jak właśnie gdzieś jeździliśmy
Pokaż. Daj dziadkowi.
This is the best.
autem, żeby spać w aucie.
Daj dziadkowi samochód.
Nasza zakuska ulubiona. Tutaj wzięliśmy jeszcze drugą, która jest z pieczarkami. Chyba ją kiedyś jedliśmy, ale nie pamiętam smaku. Nie wiem, ja bardzo lubię tą taką tradycyjną. Mamy malaj.
Seabodor. Mamaligă.
Będziemy robić mamałygę.
Mamaligă.
We say in Polish mamałyga. To się generalnie pisze tak po rumuńsku, mamaliga, cereneska. <laughs> I mamy miód akacjowy. W ogóle zobaczcie, jaki on jest gęsty. Jest po prostu przepiękny. Gigi uważa, że ten, co mamy z polskiego sklepu, show me. On uważa, że tu jest dużo cukru, że on jest takiej stałej konsystencji, bo tu jest cukier. Jestem ciekawa.
I think also we have something like this in Romanian shop.
Nie wiem, jeśli wiecie dużo o miodzie, to dajcie znać, czy to jest normalne, że miód taki jest.
It depends what you buy, I think.
W sensie, czy to jest naturalny miód. Bo ja się w ogóle nie znam.
This is natural? It doesn't look natural.
Here it says like it's people doing that.
Okay. <laughs>
<laughs> No, także mamy te rzeczy takie tradycyjne i Gigi będzie dzisiaj robił właśnie mamaligę, będzie ją robił z tokiturą, z tokitura.
Concorde.
Oni nie odmieniają.
Look, look, look. Hey, look at this.
I
Concorde.
Gigi z moim tatą robią origami. <laughs> I będzie do tego jakiś ostry ser czy coś w tym stylu. Zobaczymy. Wydaje mi się, że jedliśmy coś takiego w Rumunii, ale pewna nie jestem. Wydaje mi się, że jedliśmy. Zobaczymy.
Look at this, look at this.
Wow. Naprawdę dobry samolot, serio. <laughs>
Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home.
Gigi, szef kuchni, zobaczmy, co on tutaj przygotował. A więc... Mogę? O. To jest ta tokitura, tu jest mamałyga, a tu jest ser, który jest niby ostry. From what milk is that cheese?
Cow, cow, cow. This cow.
A, okej. To jest z mleka krowiego. To jest mąka kukurydziana, sól i woda. Generalnie oni tak jedzą. Też we Włoszech jest coś w tym stylu. To się nazywa polenta, tylko że to jest takie bardziej stałe. I tutaj jest kiełbasa, jakieś tam mięso ze świni, wieprzowina w sensie. I no, i to się tak je wszystko razem. W sensie nie je się, że o, kiełbasa do buzi, tylko wszystko się ze sobą miesza. I takie coś generalnie podają normalnie w restauracji. Enzo praktycznie nic nie zjadł, teraz ogląda z dziadkiem bajkę, ogląda sobie Binga tam. I ostatnio Enzo ma coś z jedzeniem, nie wiem, nie chce jeść, odchodzi od stołu, ucieka. I jest po prostu taka walka z nim, bo odchodzi od stołu i mówię, dobra Enzo, to ja idę wyrzucić jedzenie. I jest am am. I on chce jeść. I później znowu trzeba go prosić, Enzo, jedz proszę, jedz proszę. On nic nie odpowiada albo mówi, że nie. Później mówię, idę wyrzucić i później jest am am. Także jest po prostu straszna walka z tym jedzeniem, strasznie nas zaczyna denerwować ten temat, bo no, martwimy się, wiecie, że on nie je za dużo. A jak już zje, to jest to po prostu przez taką walkę robione. W sensie nie walka, że nie wiem, zmuszamy go do jedzenia, tylko naprawdę jest to męczące pod tym względem, że trzeba go prosić i on nie odpowiada, albo odpowiada tak, że wiecie, że nie chce, a później jednak chce. Jest taka zmiana zdań, więc jest dość ciężko znowu z tym tematem. Aż sobie przypomniałam o tym, jak był taki czas, jak on miał, nie wiem, z rok. Myślę, że około roczku, nie pamiętam dokładnie ile miał, że też nie chciał jeść i po prostu była walka z nim. Także najgorsze momenty to wtedy, kiedy dziecko nie je tak naprawdę. A Zoe już się tam budzi w tle. <laughs> Hej, co jest pani? Co się dzieje? Smoczka zgubiłam znowu, nie? Ten smoczek jest taki wielki, ona co chwilę go wyciąga, bo go zahacza rączką. Się denerwuje później. Nie? Trzymaj smoczusia. Up. I mama idzie robić mleczko. Zdążyło się już zrobić ciemno, Enzo tam walczy ze światłem, ale ten pilot jest popsuty. I generalnie no, codziennie jak się robi ciemno, to musimy sprzątać ten bałagan, który Enzo narobi, bo po prostu zawsze jest taka masakra. Dzisiaj tak jest dobrze, bo zazwyczaj to po prostu wszystko jest wszędzie, wszystkie klocki wysypie i trzeba je później sprzątać, segregować i tak dalej. Także teraz będziemy się zabierać za sprzątanie. Kochanie. Enzo, pójdź naokoło. Pójdź naokoło albo przesuń krzesło. Co au? Nie au, robot nie zrobi ci au. Nie bój się. Enzo się boi robota sprzątającego. No, także tak jak mówię, zrobiło się ciemno, jeszcze teraz cofnęli ten czas na zimowy i po prostu tak szybko się robi ciemno, że ja nie wiem, kiedy dzień mija. Ja jestem trochę zmęczona, szczerze mówiąc. Co jest, dzióbku? Co się stało? Au? Ale co au? Aha. No, także dlatego, że jest już dość późno, trochę zamuliłam, bo jak karmię Zoe, to mi to zajmuje po prostu półtorej godziny, bo i karmienie, przewijanie, i odbicie jej, później ją położę, znowu się uleję, także trochę czasu to zajmuje. I trochę krótki, wydaje mi się, wyjdzie ten vlog, no ale czasami tak bywa. Chciałam nagrać vloga, ale po prostu czasowo tak jakoś średnio mi to dzisiaj wyszło. Mam nadzieję, że mimo wszystko taki vlog Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, jeśli tak było. Zostawcie coś po sobie w komentarzu i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Mnie już Zoe nawołuje, także żegnam się z Wami. Pa, pa!